Hamburg to miasto o kupieckim dziedzictwie i hanzeatyckiej przeszłości. Mimo licznych zniszczeń wojennych wciąż kryje w sobie ślady dawnych czasów oraz oferuje masę atrakcji turystycznych. Jednocześnie stanowi ogromną metropolię, drugą pod względem liczby mieszkańców w Niemczech. Położony nad rzeką Łabą, w pobliżu jej ujścia do Morza Północnego, Hamburg szczyci się największym portem morskim w kraju. Co ciekawe, jest on usytuowany nieopodal centrum miasta, co podkreśla strategiczne znaczenie tego miejsca. Jeden z największych portów kontenerowych na świecie, nazywany bramą na świat. Obsługuje około 8-9 milionów kontenerów rocznie. Hamburg to nowoczesna metropolia, centrum handlowe, kulturalne i medialne, z silnym sektorem technologicznym i logistycznym. Miasto słynie ze swojej unikalnej architektury, harmonijnie łączącą nowoczesne wysokie budynki z historycznymi budowlami portowego miasta. Centrum Hamburga, a zwłaszcza dzielnica Altstadt, przyciąga turystów dzięki typowej architekturze i charakterystycznym kamienicom, które tworzą urocze ulice z kawiarniami, restauracjami i sklepami. Hamburg ma ponad 2,5 tysiąca mostów, więcej niż Wenecja, Amsterdam i Londyn razem wzięte.
Kościół Świętego Jakuba to jeden z pięciu głównych kościołów ewangelicko-luterańskich na Starym Mieście w Hamburgu, położony w centrum miasta. Kościół jest czteronawową, pięcioprzęsłową świątynią gotycką z obszerną, kruchtą i zachodnią wieżą o wysokości 125 metrów. Kościół Świętego Jakuba jest nie tylko ważnym zabytkiem sakralnym, ale także świadectwem bogatej historii Hamburga. Pomimo zniszczeń wojennych, zachowane elementy, takie jak organy Schnitgera i gotycka architektura, czynią go jednym z najważniejszych obiektów dziedzictwa kulturowego miasta. Kościół Główny Świętego Piotra w Hamburgu to jeden z pięciu głównych kościołów ewangelicko-luterańskich Starego Miasta i najstarszy kościół parafialny w mieście. Jego początki sięgają XI wieku, a pierwsza wzmianka pochodzi z końca XII wieku, gdy funkcjonował jako kościół targowy. Obecna gotycka, trójnawowa budowla została wzniesiona w XIV i XV wieku z wieżą osiągającą nieco ponad 132 metry, co czyni ją najwyższym punktem Starego Miasta. Kościół przetrwał wiele historycznych wydarzeń, w tym wielki pożar Hamburga w 1842 roku, po którym odbudowano go w stylu gotyckiego odrodzenia według średniowiecznych planów.
Hamburski ratusz stanowi świadectwo zamożności miasta. Ten eklektyczny gmach, przywodzący na myśl zamek, robi imponujące wrażenie i możemy w nim zaobserwować wpływy wielu stylów architektonicznych: baroku, renesansu oraz gotyku. Jest siedzibą parlamentu i rządu miasta. Zbudowany został pod koniec XIX wieku, po tym jak poprzedni budynek spłonął w wielkim pożarze. Nowy ratusz miał symbolizować bogactwo i potęgę Hamburga jako wolnego miasta hanzeatyckiego. Został zaprojektowany przez Martina Hallera i jest jednym z najważniejszych zabytków miasta. Zewnętrzna elewacja jest bogato zdobiona, z licznymi rzeźbami i detalami. Na fasadzie znajduje się 20 posągów cesarzy Świętego Cesarstwa Rzymskiego, symbolizujących historyczne związki Hamburga z cesarstwem. Centralnym elementem jest wieża o wysokości 112 metrów, która dominuje nad sylwetką miasta. Wieża jest zwieńczona miedzianym dachem. W środku ratusz zachwyca bogato zdobionymi salami, takimi jak wielka sala posiedzeń z malowidłami i złoceniami. Wnętrza łączą elementy neorenesansowe z wpływami barokowymi. Ratusz ma ponad 600 pomieszczeń, co czyni go jednym z największych budynków administracyjnych w Europie. Arkady Alster to elegancka, neoklasycystyczna galeria handlowa w centrum Hamburga, położona nad rzeką Alster. Jest to popularne miejsce zarówno dla mieszkańców, jak i turystów, znane z pięknej architektury inspirowanej weneckimi arkadami, ekskluzywnych sklepów, kawiarni i restauracji. Galeria została zaprojektowana przez architekta Alexisa de Chateauneuf i ukończona w XIX wieku, po wielkim pożarze Hamburga. Charakteryzuje się białymi arkadami i kolumnami, które tworzą malowniczy widok, szczególnie wieczorem, gdy są oświetlone. Spacer po arkadach to nie tylko zakupy, ale także możliwość podziwiania historycznej architektury i widoku na jezioro Binnenalster.
Kościół Główny Świętego Mikołaja to jeden z pięciu głównych kościołów luterańskich Starego Miasta w Hamburgu, a obecnie przede wszystkim miejsce pamięci. Jego historia sięga XII wieku, kiedy wzniesiono drewnianą kaplicę pod wezwaniem świętego Mikołaja, patrona żeglarzy, nad rzeką Alster. Podczas II wojny światowej, w lipcu 1943 roku, kościół został poważnie zniszczony w wyniku alianckich nalotów. Po wojnie zdecydowano się nie odbudowywać nawy, pozostawiając wieżę i resztki prezbiterium jako pomnik ofiar wojny. Dziś ruiny kościoła pełnią funkcję miejsca pamięci świętego Mikołaja. W krypcie znajduje się muzeum dokumentujące historię bombardowań Hamburga, a na wieży, na wysokości 76 metrów, dostępna jest platforma widokowa z panoramicznym widokiem na miasto.
Kościół Główny Świętego Michała należy do najbardziej znanych obiektów sakralnych w Hamburgu. Wzniesiona w połowie XVIII wieku świątynia uważana jest zresztą za jedną z najpiękniejszych barokowych realizacji kościelnych w Niemczech. Kościół zbudowano na planie krzyża łacińskiego z czerwonej cegły i piaskowca, z charakterystyczną 132-metrową wieżą zwieńczoną miedzianą kopułą. Wieża, będąca punktem orientacyjnym dla żeglarzy, pełniła funkcję latarni morskiej. Nad głównym portalem znajduje się brązowy posąg Archanioła Michała pokonującego diabła. W kryptach kościoła pochowano nawet kilka tysięcy osób. Dziś możemy zwiedzić je po zakupie biletu, przy okazji zapoznając się z wystawą, która poświęcona jest świątyni. Większość turystów przybywa tu jednak nie w celu podziwiania architektury sakralnej, a chcąc dostać się na wysoką dzwonnicę świątyni, skąd rozpościera się panoramiczny widok na miasto.